Halo, halo, cześć, jestem Karina.
Cześć!
Zielarski Kącik Kari wita Was dzisiaj.
Dzisiaj gościnnie o chmielu opowie nam Karina z Zielarskiego Kącika Kari. I wspólnie pogotujemy i powiem Wam, jak smakuje.
Dokładnie, zapraszamy serdecznie, hej!
Zapraszamy! Przemku, powiedz, gdzie jesteśmy?
Nad Wisłą.
Okej, Silwa.
No właśnie, pewnie zadajecie sobie pytanie, gdzie tak naprawdę znaleźć korzenie i pędy chmielu. Najlepiej znaleźć teren delikatnie osłonięty, leśny, przy drzewach, gdzie zwisają takie liany długie. Wtedy możemy podejrzewać, że rośnie tam chmiel, jego pnącze, a u podnóża szukać takich właśnie oto pędów. Zobaczcie tutaj, takie różowe pędy wychodzą. To są właśnie pędy chmielu. Jeżeli zaczniemy kopać głębiej, to znajdziemy tam także takie białe.
No, mój podobny.
O, tu je odsłonię.
Pada już.
O. Właśnie wygląda liana chmielu. Po tym możemy podejrzewać, że rośnie u podnóży
Wiesz co,
korzeń chmielu i jego młode pędy.
nie ma, to wiesz, nie był to identycznie z naturalnym.
Tu zobaczcie, tutaj, o i tutaj. Zobaczcie. O.
Dobra.
Czyli na surowo można do sałatek, tak, dodać? Ale raczej gotujemy.
Tak. Wiesz co? Różnie, bo ja lubię gotowane na szparagi i smażony na masełku też bardzo dobrze smakuje.
Aha, smażony, z czosneczkiem, tak?
No, z czosnaczkiem, z czosnkiem niedźwiedzim. Tyle ukopałyśmy.
Nasz zbiór dzisiejszy. Witajcie, dzisiaj będziemy robić pyszne danie. Będzie to takie danie z młodych pędów chmielu. Rozpuścimy masełko i poddusimy na nim właśnie zebrane wczoraj młode pędy chmielu. Oprócz tego dania z takich pędów zrobić można także inne fajne smakołyki. Może to być na przykład dodatek do zupy. Możemy z niego wycisnąć pyszny sok albo poddusić z bułeczką tartą przyrumienioną. Smacznego! A, rozpuszczamy. Zobaczcie, mamy fajną temperaturę.
Czekamy teraz. Się już roztopiło, teraz wrzucamy młode pędy chmielu. Zbieraliłyśmy je wczoraj, zobaczcie, jakie piękne. Dobra, wrzucamy. Dobra, mamy to, temperatura jest ładna. O, skakuj, dobra. O, teraz dusimy. Zobaczcie, nasze danie jest już praktycznie gotowe. Pędy nabrały ładnego, przyrumienionego koloru. Zobaczcie, możemy je jeść.
Tak? Bardzo dobre. Chrupkie.
Mhm.
Niektórzy mogą sobie trochę posolić albo dodać bułki tartej.
Ładnie, smaczne, chrupiące.
Polecamy iść na łowy w ten weekend. Cześć!
Smacznego, hej!
Pa! To jest dobre.